No nie wejdź, kurczę.
To samo myślę.
Ej, Gorzeł, Gorzeł, nie nagrywaj.
Ty normalnie od tego tak nie myślisz.
Nie będę nagrywał, nagrywaj to.
Będzie sobie zwyzywał potem w domu ze spodni.
Kurwa.
To jak prowadzimy polemikę na temat ruchania? Dogadamy się.
Ale pan pieści.
Widzę, w tym wieku to już ciężko, co?
Pan pieści, a ty nie. A ile ma pan lat? Pan pieści.
To.
Ile ma pan lat?
Ale co pan, co pan?
Ja wiem.
Ej, dobra, cicho.
Ja znam jedną kobietę.
Cicho!
Ja wiem. A ile pan ma lat?
A co się to obchodzi?
Dwadzieścia, nie ciekawostki.
Ale widzi pan, jak, jak pan może ruchać, jak pan jest zdanie niemiły jest?
Właśnie ja nie rucham, to ja pieszczę.
Ale co pan pieści?
Całe ciało kobiety.
No ale to nie trzeba tak, trzeba delikatnie z kobietą.
A gdzie pan palce?
Co ty, gówniarzu, gówniarzu, słuchaj, przepraszam, że zrobiła.
Ja jestem mam na imię Grzesiek. Nie mówcie mi gówniarz.
Ty się, dobra, Grzesiu.
O właśnie.
Dobra, dobra, Grzesiu.
Dobra, weź golotem ty.
Ty ją pieścisz, nie pieścisz.
Nie, ja jej nie pieszczę. Nie.
To jesteś nie, nie facet.
Ona ma chłopaka, no więc nie mogę jej pieścić, nie?
Ale że nie? Tak!
Kobiety, kobiety, kobietę trzeba wypieścić najpierw, a dopiero w nią wejść.
Tak. A przepraszam.
Najpierw trzeba wypieścić. A ty potrafisz?
Nie, no, no jak najbardziej, jak
Potrafisz?
O, bo ja,
najbardziej.
Tak.
ale mnie rozjebuję gościu.
Chuj.
Baliśmy się.
Chuj jak chuj.
Paka!
Każda feja jest dobra.
No to co, potrafisz wypieścić?
Wszystko potrafię.
Grzesiu!
No właśnie.
Grzesiu! Umysł.
Co jest potem?
Ej, ej, Grzesiu.
Ja...
Ale czapkę ma fajną.
Kobiety trzeba pieścić najpierw.
Jak najbardziej się zgadzam. No pewnie, że tak.
Symualnie wypieścić kobietę i dopiero, delikatnie, i dopiero w nią wejść.
Ale delikatnie. Tak jest. No. Jak najbardziej.
O, a potrafisz to?
Jak najbardziej.
A jak potrafisz, to jesteś dobry pan.
To pokaż. Niech panu pokażę na nim. Chyba się na nim
Ja?
Głupoty gada, co?
Co się?
Zademonstruj swoje umiejętności. To wypinaj tyłek.
Nie, to bo wam się zdaje, wam się zdaje wszystkim mężczyznom, że jak tobie jest dobrze, to już kobietom dobrze. Nie.
To odwrotnie.
Odwrotnie właśnie, bo kobiety potrzebują dużo pieszczot.
Dogadaliśmy się. Tak jest.
O, a co?
Grzesiu, wysiadasz tu?
No. Miłego dnia życzę. I dobrego pieszczenia.